Dziś w naszym radiowym studiu gościmy duet, który od lat dostarcza energii wszystkim fanom muzyki tanecznej, a teraz wracają z premierą świeżutkiej jesiennej propozycji. Nagranie w klimacie włoskiego lata. Long and Junior. Dobry wieczór.
Wieczór, witamy wszystkich i prowadzącego przyjaciela naszego.
Tak. Teledysk kręciliście we Włoszech. Zdradźcie jedną historię z planu. Coś, co przydarzyło się tylko wam i tylko tam.
Nie mogłem auta zaparkować.
Long pierwszy raz zjadł pizzę wielkości mojej i jego głowy. <laughs> Tak to wyglądało.
Możecie nam zdradzić, jak wygląda proces tworzenia hitu? Czy to najpierw melodia, tekst, czy po prostu siadacie i jak macie wenę, to pełen spontan?
Właśnie ta wena to jest to, co, co musi się pojawić. Jeśli nie ma weny, to przez kilka miesięcy potrafimy patrzeć w ścianę i nie napisać nic.
Tak jak teraz?
Tak jak teraz na przykład. <laughs> Ja dowiedziałem się od znajomych, co mówili mi, że Junior, ty masz swoje pięć minut i te pięć minut z Longiem trwa dwadzieścia pięć lat.
Bo nasze zegarki akurat baterie się wyładowały w dwa tysiące, w dwa tysiące pierwszym roku i nikt nas, z nas tej baterii nie chce yy, wymieniać na nowo, tak?
Tak, przy czwartej minucie, tak.
Zdarzyło się kiedyś coś tak absurdalnego, że sami do dziś nie wierzycie, że to się wydarzyło?
To tak szybciutko, tylko spadłem ze sceny, to chyba taki standard, jeśli chodzi.
Ja dwa razy spadłem i co?
<laughs> Spadłem ze sceny, jak wstałem, to miałem mikrofon cały z błota, usta całe z błota, spodnie z błota, koszulkę z błota, ale dociągnęliśmy ten koncert i to był jeden z fajniejszych naszych koncertów.
A, o tym mówisz. A dwa tygodnie po tym, jak spadł z błota, na mikrofonie wyrosły rzodkiewki.
<laughs> I tak Long został ogrodnikiem.
Premiera hitu Zatańcz ze mną już za nami, ale ten klimat jeszcze długo będzie unosił się w eterze.